Capcom opublikował oświadczenie na Steamie, w którym twórcy Dragon's Dogma odnieśli się do rozmaitych problemów i przeprosili za nie graczy. Firma zbiera informacje o błędach, także tych doprowadzających do zawieszania się gry. Podjęto kwestię możliwości rozpoczęcia zabawy od nowa. Z komunikatu wynika, że ta funkcja może trafić do wersji gry na Steam. Przygotowano listę zawartości, jaką można zdobyć w grze bądź kupić w ramach mikropłatności. Są na niej prawie wszystkie elementy. Brakuje serdecznego wisiora, kolekcji muzyki i zestawu obozowego, które można wyłącznie nabyć. Studio ponownie zaznaczyło, że zdaje sobie sprawę z problemów optymalizacyjnych w kontekście wykorzystania zasobów CPU. Zmiana ustawień GPU może chwilowo pomóc w tym zakresie, ale raczej w niewielkim stopniu. Firma rozważa obecnie różne działania, chcąc poprawić stan gry. Mikropłatności w drugiej części Dragon's Dogma. W czym tkwi problem? Generalnie są to różnego rodzaju pomoce pozwalające czy to przyspieszyć progres, czy też uczynić wyzwanie łatwiejszym. Należy przy tym pamiętać, że ciągle mówimy o grze single player, zatem tego typu zakupy nie wpływają negatywnie na doświadczenie innych graczy, gdyż dotyczą wyłącznie naszego konta i naszej rozgrywki. Oczywiście zdecydowaną większość przedmiotów, które można kupić w ramach mikropłatności, znajdziecie w grze. Są to jednak elementy albo trudne do znalezienia, albo kosztujące sporo kryształów szczeliny, albo dostępne w ograniczonej liczbie. Należy też zwrócić uwagę na fakt, że gdyby nie konkretne decyzje projektowe, czy to dotyczące mechanik rozgrywki, na przykład zmiana wyglądu postaci, kryształy portu pozwalające zbudować sieć szybkiej podróży, czy wewnętrznej ekonomii gry, stosunkowo wysoki koszt zakupu, na przykład wspomnianych kryształów portu, istnienie takiego rozwiązania jak mikropłatności ułatwiające grę solową nie miałoby większego sensu, co z punktu widzenia gracza byłoby oczywiście aspektem pozytywnym, a z punktu widzenia wydawcy już mniej. Warto też zwrócić uwagę na fakt, że w ofercie Steama, PS Store i Xbox Store znajduje się nieco droższa edycja Deluxe. Zapewnia ona dostęp do pakietu Nowa Podróż, w którego skład wchodzą niektóre przedmioty i funkcje oferowane w ramach systemu mikropłatności oraz 1500 kryształów szczeliny. Można by powiedzieć, że Capcom zaoferował pozostałym graczom to, co w przypadku wydania Deluxe jest dostępne za dodatkową opłatą. Cieniem rzuca się na to jedynie fakt, że część zawartości, na przykład kamienie przebudzenia i kryształy szczeliny, należy uznać za jednorazowe zakupy, które po wykorzystaniu po prostu znikają z ekwipunku i chcąc dalej ułatwiać sobie zabawę, na przykład z powodu braku czasu lub umiejętności, trzeba wydać kolejne pieniądze. Czy recenzenci Dragon's Dogmy wiedzieli o mikropłatnościach? Okazuje się, że cały system został aktywowany w momencie premiery i wcześniej po prostu nie można było uzyskać wglądu w wewnętrzny sklepik z poziomu gry. Mikropłatności ułatwiające rozgrywkę w grach single player Capcomu są również obecne w starszych grach firmy, np. w Resident Evil 4 i Devil May Cry 5.